Polskojęzyczne karty Pokémon. Tak, nie przesłyszałeś się, w dwa tysiące dziesiątym roku w kraju kotleta schabowego faktycznie można było kupić oficjalne karty w naszym języku. Problem w tym, że cała ta przygoda skończyła się szybciej niż zakładano. W tym materiale przyjrzymy się temu wydarzeniu i przeanalizujemy, dlaczego polskie wersje kart Pokémon nie są dalej produkowane. Zacznijmy od podstaw. T C G to skrót od Trading Card Game, czyli gry karcianej, która łączy ze sobą dwa światy. Z jednej strony to strategiczna gra, gdzie budujesz złożoną talię z Pokemonów, energii i kart trenerów. Atakujesz, kombinujesz z efektami, starasz się po prostu dokopać przeciwnikowi. Z drugiej strony to kolekcjonerskie hobby, gdzie największą frajdą bywa samo zbieranie, wymienianie się i szukanie tej jednej wymarzonej, błyszczącej karty. Trochę jak zbieranie karteczek do segregatora, tylko że o wiele droższe i nie mniej uzależniające. Żeby oddać klimat, w dwa tysiące dziesiątym roku byłem gimbusem i Pokemony w ogóle nie były na moim radarze. Ostatni raz bawiłem się w poki, kiedy zbierało się plastikowe tazo z chipsów i wkurzało sprzedawców w sklepach, gniotąc paczki, żeby wyczuć plastik w środku. Samych kart Pokemon wtedy nie zbierałem, bo po prostu nie było na to kasy. Cofając się jeszcze dalej, kiedy uczęszczałem do podstawówki, same karty Pokemon nie były u mnie dostępne lub tak rzadkie, że nie miałem pojęcia o ich istnieniu. Za to o dziwo natrafiłem na karty Yu-Gi-Oh! T C G. Nie pamiętam, żebym choć jedną paczkę sam kupił, a mimo to miałem całą masę kart. Skąd? Sam do końca nie wiem, ale strzelam, że z second handów, gdzie moi rodzice przypadkiem wyhaczali gotową talię, uznając, że to świetna zabawa. Często w sklepach z odzieżą używaną można było trafić takie perełki, które przychodziły razem z ciuchami. Więc tak wyglądał mój rynek karcianek, improwizacja i przypadek.
And it's not difficult to be sucked in, because Nintendo intentionally feeds children's obsession with the trading cards.
Żeby było jasne, karty Pokémon T C G w Polsce były już dostępne wcześniej, mniej więcej od dwutysięcznego roku, ale tylko w wersji angielskiej i dla przeciętnego dzieciaka było to jak patrzenie na coś z innego świata. Może i dało się w markecie lub w kiosku dostać jakiś booster, ale dla większości z nas była to legenda, istniała tylko w bajkach na Polsacie i w rękach szczęściarzy. Brak polskich wydań sprawiał, że T C G było egzotyką, dla mnie one nie istniały i jedyne co pamiętam to trzaskanie tazosami o chodnik. W świecie karty Pokémon wychodzą w wielu wersjach językowych, oprócz angielskiego i japońskiego, które dostają wszystkie sety, istnieją także edycje niemieckie, francuskie, włoskie, hiszpańskie, portugalskie, nawet rosyjskie i chińskie. Polska edycja była więc pewnym eksperymentem. Nasi sąsiedzi mieli od dawna swoje wersje językowe, a u nas przez lata dominował tylko import anglojęzyczny.
Więc dlaczego w końcu spróbowano? Marka Pokémon w Polsce była mocno rozpoznawalna. Anime, gry, gadżety, no i oczywiście słynne tazosy z chipsów. Ale po latach boomu zainteresowanie przygasło. Dopiero w dwa tysiące ósmym roku, kiedy Jetix zaczął puszczać serię Diament i Perła z polskim dubbingiem, Pokémony przeżyły renesans. I wtedy The Pokémon Company razem z dystrybutorem T M Toys uznali, że czas wejść na rynek z lokalną edycją T C G. W dwa tysiące dziesiątym roku ukazał się pierwszy polski zestaw Diament i Perła. Plan był prosty: ułatwić dzieciakom wejście w grę, a rodzicom zakupy, bo przecież kupienie kart, których zasady są po angielsku, to zupełnie inna bariera niż zestaw w języku polskim. W praktyce wydano tylko dwa rozszerzenia, Diament i Perła oraz Tajemne Skarby. Każdy booster zawierał dziesięć kart i oprócz tego T M Toys przygotował trzy gotowe talie tematyczne: Twardy Grunt, Strefa Inferno i Królewski Szron. Talie miały po sześćdziesiąt kart, żetony obrażeń, monetę i instrukcję po polsku, czyli komplet, żeby od razu zacząć grać. Produkty były dostępne głównie w sklepach z zabawkami i kioskach, a promocja raczej symboliczna, plakaty, wzmianki w magazynach. To budowało hype, ale niekoniecznie przekładało się na realne zainteresowanie kartami. No i tu wychodzi problem. Polska edycja była eksperymentem, ale spóźnionym o dekadę. W dwa tysiące dziesiątym roku karty T C G miały już ogromną bazę graczy na świecie, a u nas dopiero raczkowały. Polscy gracze zdążyli przyzwyczaić się do kart po angielsku i przerzucali się na Yu-Gi-Oh! Czy Magic the Gathering. Do tego brak kultury turniejowej, słaba dystrybucja i wysoki koszt tłumaczeń sprawiły, że sprzedaż była minimalna. Po tajemnych skarbach w dwa tysiące dwunastym roku T M Toys ogłosiło, że nie będzie kontynuacji i tak polska przygoda z kartami Pokémon T C G skończyła się po zaledwie dwóch latach. Polskie karty z lat dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwunastego to dziś bardziej ciekawostka niż obiekt pożądania, ale mają w sobie coś wyjątkowego. To ślad po próbie wprowadzenia Pokémonów po polsku, trochę nieudanej, ale przez to bardziej nostalgicznej. Dla pasjonatów to rzadkość, bo nakład był mały, a większość kart skończyła gdzieś w szufladach albo na podłodze szkolnych korytarzy. Dzisiaj to rarytas, który w dobrze zachowanym stanie potrafi sporo kosztować, a same boostery osiągają nierzadko cenę czterysta złotych od sztuki, a pojedyncze karty też trzymają się dobrze na rynku. Najrzadszą polską kartą z tych setów jest zakrzywienie czasoprzestrzeni, których w samym P S A jest bardzo mało, a karta jest niezwykle rzadka i praktycznie nie do dostania na polskim rynku. Pewnie wylądowała w niejednym koszu. Dzisiaj polski rynek żyje angielskimi wydaniami i raczej nie zapowiada się, żebyśmy doczekali powrotu polskiej edycji. Ale właśnie dlatego ten krótki epizod ma swoją wartość i jest przypomnieniem, że nawet Pokemony nie zawsze gwarantują sukcesu. Daj znać w komentarzu, czy pamiętasz polskie karty Pokémon, a może miałeś którąś talię tematyczną.
I co Twoim zdaniem mogło sprawić, że temat w Polsce nie wypalił? Subskrybuj po więcej tego typu materiałów. Ja się żegnam i do usłyszenia.